Witam bardzo serdecznie wszystkich YouTubeowiczów oraz Gramy na Maxowiczów. Ja jestem Kuba z serwisu gramy na maxa kropka p l i zapraszam was na bardzo szybki G N M Update. Nie będę dzisiaj opowiadał o najświeższych wydarzeniach z branży gier wideo, bo zrobią to za mnie moi koledzy. Ale w jaki sposób? Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, nasza redakcja posiada własną audycję radiową na łamach Studenckiego Radia Centrum w Lublinie. Co tydzień w niedzielę o dziewiętnastej możecie posłuchać godzinnej audycji. W tym tygodniu Damian wraz z Pawłem opowiedzą wam o dwóch bardzo ciekawych grach. O Prototype dwa oraz o demo Resident Evil sześć, które wyjdzie dopiero za dwa miesiące. Pamiętajcie, aby słuchać naszej audycji co tydzień o dziewiętnastej w niedzielę na dziewięćdziesiąt osiem i dwa F M w Lublinie lub na gramy na maxa kropka p l lub na centrum kropka f m. Zapraszam was również do prowadzenia dyskusji w trakcie audycji na naszym czacie, który znajdziecie na naszej stronie, oraz do częstego zaglądania na nasz serwis. Ja już się z wami żegnam, jak widzicie, było bardzo szybko, moi koledzy dzisiaj wam opowiedzą najciekawsze wydarzenia z bieżącego tygodnia, a ja spadam.